Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w murach pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Brodnicy. Wszystkich opiekunów ze szkół podstawowych powiatu brodnickiego, Was, kochani uczestnicy tego konkursu i tych różnych dziedzin, które za chwileczkę będziecie przechodzić i ćwiczyć i, i z nimi się zmagać, ale również witam uczniów naszej szkoły i przede wszystkim chciałabym bardzo podziękować nauczycielom pierwszego liceum za zorganizowanie tego konkursu. To świetna okazja do integracji, do spotkania Was jako uczniów, tych młodszych i tych nieco starszych, ale również przede wszystkim do tego, aby spróbować swoich sił, aby nieraz poprzez zabawę pewną wiedzę sprawdzić, bądź też ją nabyć. Także ja raz jeszcze dziękuję wszystkim za to, że, że przyjechaliście, że się zgłosiliście. No i trzymam za wszystkich jednakowo kciuki. Powodzenia! Oby ten dzień był dla Was fajny, inspirujący i bardzo ciekawy i dostarczył Wam przede wszystkim pozytywnych emocji. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa bardzo serdecznie na międzyszkolnym, pierwszym międzyszkolnym konkursie o wdzięcznej nazwie Woda wokół nas. Jest to konkurs, który jest taką troszkę kontynuacją dawnego konkursu Gimnazjalny Filomata, ale rozpadły się gimnazja, to i konkurs się rozpadł. W związku z czym nauczyciele przedmiotów przyrodniczych pierwszego I L O w Brodnicy pomyśleli, że czas stworzyć coś nowego. I dlatego spotykamy się dzisiaj w tak licznym gronie, za co bardzo dziękujemy i opiekunom, i wszystkim uczestnikom e, ze wszystkich ośmiu szkół, za to, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie, za to, że możemy się dzisiaj razem przede wszystkim bawić i za to, że łączy nas dzisiaj jeden z wielkich żywiołów, a więc woda. A przywitali Państwa Członkowie grupy teatralnej Piątek trzynastego. Konkretnie przywitały Państwa tancerki, które zatańczyły do piosenki z repertuaru Rihanny, a oczywiście chodzi o Umbrella.
Konkurs jest realizacją pomysłu nauczycieli przedmiotów przyrodniczych naszej szkoły, a skierowany jest do uczniów szkół podstawowych z Brodnicy i okolic.
Spotykamy się dzisiaj już na drugim etapie tego konkursu. Jak zapewne Państwo pamiętacie, kilka tygodni temu odbył się test online stanowiący etap wstępny. Dzisiejsze spotkanie to finał zmagań i zestaw ciekawych doświadczeń, które każda z grup wykona w wyznaczonym czasie. Chcielibyśmy przedstawić drużyny z poszczególnych szkół. Szkoła Podstawowa w Jastrzębiu. Skład drużyny to Lidia, Michał, Mateusz i Dominik wraz z opiekunem panią Dorotą. Wielkie brawa.
Szkoła Podstawowa w Szamdzie. Drużyna w składzie Tobiasz, Karol, Marcel i Patryk. Opiekunem drużyny jest pani Emilia.
Szkoła Podstawowa w Okrzydowie w składzie Marcelina, Lilianna, Ulka i Klaudia wraz z panią Joanną.
Zespół Szkół w Górznie w składzie Amelia, Czarek, Wiktor i Adam wraz z panią Danutą.
Zespół Szkolno-Przedszkolny we Wrockach w składzie Agata, Małgosia, Oliwia i Marcin wraz z panią Darią.
Szkoła Podstawowa w Zbicznie i zespół Iga, Julia, Kinga, Asia wraz z opiekunem panią Katarzyną.
I na koniec Szkoła Podstawowa numer cztery w Brodnicy w składzie Laura, Maja, Kuba i Alan wraz z opiekunem panią Magdaleną. Miała być dzisiaj z nami również Szkoła Podstawowa numer trzy, ale dosłownie przed chwilą dowiedzieliśmy się, że niestety nie wystąpią w dzisiejszych zmaganiach. Witamy więc wszystkie drużyny, wszystkich opiekunów bardzo, bardzo serdecznie i zapraszamy już do konkursu. A zasady, proszę Państwa, są bardzo proste. Każdy z zespołów będzie losował swoją ścieżkę. Będzie to ścieżka wskazująca kolejność wykonywanych doświadczeń. Oczywiście po wylosowaniu grupy będą mogły już się udać na swoje stanowisko, zaczynając od tego, które jest pierwsze na losie.
Dnia już mamy.
A więc albo chemia, albo fizyka, albo Geografia, biologia. Wykonujemy doświadczenie zgodnie z czasem, który jest przygotowany na, na to wykonanie, a więc jest to piętnaście minut. Rozpoczynamy równo z czasem. Możemy oczywiście zakończyć wcześniej, ale nie przechodzimy do kolejnej stacji, dopóki nie upłynie czas. Ponieważ może się zdarzyć tak, że któraś z grup będzie potrzebowała przy danym doświadczeniu tego czasu więcej. I dlatego, żeby nie robić chaosu, nie przechodzimy do momentu, kiedy nie wykona ostatnia z grup i kiedy nie minie te założone piętnaście minut na wykonanie doświadczenia.
Świat zwiedziłeś, zjeździłeś wzdłuż i wszerz i mądry jesteś tak, że aż słów podziwu brak. Dlaczego, powiedz mi, tak mało wiesz? Mało wiesz. Na lądzie, gdy rozglądasz się mordując, chcesz wszystko mieć na własność, nawet głaz. A ja wiem, że ten głaz ma także duszę i nie ma i zaklęty w sobie czas. Ty myślisz, że są ludźmi tylko ludzie, których ludźmi nazywać chce twój świat. Lecz jeśli pójdziesz tropem moich braci, dowiesz się największych prawd, najświętszych prawd. Czy wiesz, czemu wiatr tak wyje księżycową noc i czemu liść tak zerwie szczerzy lat? Czy powtórzysz tę melodię, co z gór płyną, barwy, które kolorowe niesie wiatr, barwy, które kolorowe niesie wiatr. Pobiegnij za mną leśnym lub szakiem, spróbujmy jagód pełne słońca dni. Zanurzmy się w ich skarbach niezmierzonych i choć raz o ich cenach nie mów mi. Ewa jest twą siostrą, słońce bratem, a każdy z drzew stworzył tobie drób. Jesteśmy połączeni z całym światem, a natura niech nam życia wprawia Bóg. Do chmur każde drzewo się pnie, skąd to wiedzieć masz, skoro ścigasz je? To nie tobie tak się Księżycową noc, lecz ludziom wszelkich kras i wszelkich gwiazd. Chłonącym te melodie, co z gór płyną, barwy, które kolorowo niesie wiatr. Możesz zdobyć świat, lecz to będzie tylko świat, tylko świat, nie barwy, które niesie wiatr.
Szkoła Podstawowa w Jastrzębiu, uczniowie Szkoły Podstawowej w Jastrzębiu, prosimy na scenę, po schodkach, a pani dyrektor wręczy dyplom. Wielkie brawa. Szkoła Podstawowa w Jastrzębiu. Szkoła Podstawowa we Wronkach, wielkie, wielkie brawa. Wielkie brawa dla zespołu w Pokrzydowie. Szkoła Podstawowa w Zbicznie, wielkie brawa. Miejsce trzecie, Szkoła Podstawowa numer cztery w Brodnicy.
Pani dyrektor, jeszcze piłka dla szkoły, dla, całej, dla całego zespołu.
Szkoła Podstawowa numer cztery w Brodnicy, wielkie brawa. Szkoła Podstawowa w Górznie, miejsce drugie.
Jeszcze do nas dotarło. Dobra? Proszę bardzo. Proszę. Tak? Proszę bardzo.
Szkoła Podstawowa w Szamdzie, pierwsze miejsce w konkursie Woda wokół nas. Bardzo, bardzo.